Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Dzisiaj mam dla was taką oto zdrapkę. Jest 1 grudzień, także początek adwentu. No i oczywiście wypadałoby mieć jakiś adwentowy kalendarz, prawda? Także z tej okazji przygotowałem dla was taką zdrapkę. To jest taki norweski Jule kalendar, czyli świąteczny adwentowy kalendarz. No i jak to tutaj wygląda? Ta zdrapka jest ogólnie dość duża. Mam tutaj 20, oczywiście 24 okienka do otworzenia. Właśnie jestem ciekawy, bo tu jest, nie ma warstwy ściernej, ale jest tylko takie coś do tworzenia, ale tu jest napisane, że chyba raczej będzie też pod tym jakaś warstwa ścierna, także zobaczymy. Oczywiście legenda. Musimy pod tymi w tych okienkach znaleźć, najlepiej byłoby 12 takich symboli ze świętym Mikołajem, no to wtedy wygrywamy milion koron. No i są prezenty, gwiazdki, bombki, jakieś renifery i tak dalej, i tak dalej. Najmniejsza wygrana to są 3 takie laski cukrowe. To wtedy wygrywamy 50 koron. No i są 4 sztuki w całej Norwegii te top premie, czyli milion koron. No zobaczymy. Wygląda ciekawie, dość duża ta zdrapka, także musiałem tak jakoś to tutaj zmieścić, żebyście dobrze widzieli. No i możemy zacząć. No dobrze, także mamy tą zdrapkę. Ja będę otwierał jedno pole dziennie, czyli do 24 grudnia tą zdrapkę otworzę. Całą i zdrapię. Nie, no żartuję oczywiście, ja sobie robię. Także tego się nie da tak zrobić. Ten, kto drapie, wie, że to jest siła wyższa i to, co się ma w ręku, trzeba drapać od razu. Także dobra, przejdźmy do rzeczy. Otworzymy te okienko numer 1 dzisiaj. Ten dzisiejszy 1 grudzień. No a faktycznie, i mamy okienko. Jak widzicie, otwieramy okienko i tutaj jest napisane skrap har, czyli zdrapuj tutaj. Czyli tu możemy dalej drapać pod okienkiem. A ciekawe, ciekawe. Może przybliżę wam, żebyście widzieli lepiej. Kawałeczek chociaż. O. No dobra, drapiemy. I zobaczymy, co tutaj będzie. Mam prezencik i jakieś kwoty. Aha, czyli tu mam takie coś jeszcze. Czyli ja nie do końca sprawdziłem. Tutaj się liczy symbol plus 3 razy taka sama kwota. Czyli jeżeli będę miał 2 razy 200, 3 razy 200 koron, to wygrywam 200 koron. Aha, no dobra, no to fajnie. Dobra, to było numer 1. Szukamy okienka numer 2. Okienko numer 2 mamy tu. Otwieramy i drapiemy.
Mamy tutaj 50, tysiaka, 50 i tysiaka i bałwanka. Symbol bałwanka. Czyli mamy bałwanka i prezencik. Szukamy trójkę. Trójka jest tutaj u góry. I drapiemy. 100 koron, 10 tysięcy, głowa renifera, stuwa i 10 tysięcy. Także mamy na razie trzy różne symbole. Okienko numer 4 jest tutaj na choince. I drapiemy. Milion, 50 koron, 100 tysięcy, milion i bombeczka. Kolejny nowy symbol. 4 inne mamy na razie. Ok, okienko numer 4, 5 teraz szukamy. Piątka jest tutaj na rogu. I drapiemy. 50 koron, 200 koron, gwiazdka, 50 i 200. Ale jaja. 5 okienek i 5 różnych symboli. Dobra, okienko numer 6. 100 tysięcy, 2000, 100 tysięcy, 2000 i gwiazdka druga. Mamy dwie gwiazdki. Ok, to było okienko numer 6. Szukamy okienka numer 7. Na samym dole. Tutaj mamy. No to drapiemy. Milion koron, 50 koron. Płatek śniegu, milion i 50. Dobra, 7 i numer 8. Numer 8 mamy tutaj, na tej gwiazdce. Tu gdzie ta gwiazdka? 10 tysięcy, 50, głowa łosia, czy renifera, chyba raczej renifera i 2000 razy 2. Tak. Dobra. 8, numer 9. Tutaj. Numer 9 tutaj. 50, 50, płatek śniegu, 50 i 500, czyli na to wygląda, że mamy tutaj 50 koron już, ale fajnie. Aha, nie powiedziałem ile ta zdrapka kosztowała. Ta zdrapka kosztowała 100 koron. Także na razie nam się połowa tej kwoty oddała, zwróciła. Ok, szukamy numer 10. Numer 10, 10 jest tutaj. Numer 10.
50, 50. Mamy symbol choinki i 50. Uhu, kolejna 50. Mamy 2 razy po 50, czyli już nam się wartość zdrapki zwróciła. 10. Numer 11 jest tutaj. Szukam dalej. Może coś tu nam wpadnie fajnego dzisiaj. Zobaczymy. 200, 10 tysięcy, 50 tysięcy i 10. I kolejny symbol płatku śniegu. 12 jest tu. Szukamy, szukamy. Co tu będzie? Uwaga, uwaga. 500 koron, 100, 500 i 50. I pierwsza dopiero głowa Mikołaja. Ależ to ciężko będzie trafić, żeby mieć tutaj ich 12. To już nawet chyba jest niemożliwe. Dobra, 13 symbol. 13 symbol jest tutaj. 13. Czy szczęśliwa? No zobaczmy. 200 koron, 5000, 200 i 5000 po raz drugi. I symbol choinki. 13 numer to był. Idziemy do 14. 14 jest tutaj na samym rogu. Muszę obrócić trochę kamerę. O. 14. 1 200 000. Symbol łosia, czy tam renifera. 1 000 200 000. 14. Szukamy 15. 15 jest tutaj z kolei u góry tym razem. 2500. Druga głowa Mikołaja i 500 i 2000. Idziemy do numeru 16. Jest tutaj. 550 tysięcy. Dzwonek, stuwa i 50 tysięcy. Dobra, to był numer 16. Idziemy do 17. 17, 17, gdzie jesteś? Tutaj się ukryła. Uwaga, uwaga. Tutaj mamy stuwa, stuwa i 2 razy 50 tysięcy i głowa renifera. No te głowy renifera wam powiem. Tutaj mamy jedną, drugą, trzecią. Trzecią, trzecią, trzecią. Czwartą. A, tylko 4. Myślałem, że było ich trochę więcej. No dobra, to nic. To był numer który? 17. To szukamy numeru 18. 18 mamy tu na dole.
50 tysiąc, głowa renifera i 50 i 100 pod numerem 18. Idziemy pod 19. 19 jest tutaj. Tutaj mamy pierwszą sumę, to jest milion, 1000, milion po raz drugi. Uwaga, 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 przybliżę, przybliżę. Czy to jest ten moment? Najpierw odkryjemy symbol. Pierwsza laska, ta słodka taka, cukrowa i uwaga. Ach, to nie to. Nie szukałem tego. No dobra. Nie tym razem. Ok, szukamy dalej. To była 19. I idziemy do numeru 20, który mamy tutaj. 20, 20, 20, 500, 500 razy 2. Bałwanek i milion i milion. Czyli podwójne dwa razy. Ok. Okienko numer 21. Stuwa, 50, Mikołaj i 50 i 50. Uhu! Mamy 50 koron na plusie. Uhuhu. Ale będę zarobiony dzisiaj. 21. No dobra, 22. 22. 50 tysięcy i 50 tysięcy. Płatek śniegu i dwa razy po 5 tysięcy. 23. 50, stuwa, głowa renifera, 50 i 50. Ale fajnie. Mamy 200 koron już, czyli 100 koron do przodu. Dobrze. I ostatnie okienko, numer 24. No zobaczmy, 24. Czy tutaj coś będzie jeszcze? Tak na święta, taki prezencik od norweskiego Lotto. 10 200. Głowa renifera. 200 i 1000. No dobra, słuchajcie. Policzę tylko szybko te głowy renifera, bo one były takie dość częste w tym kalendarzu. Mamy tak, jeden, drugi, trzeci, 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 czwarty, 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 tu jest piąty, szósty, siódmy, 7, 7, 7, 7. I uwaga! Czy 7 głów renifera coś nam da? No nie wiem, dość dużo ich. 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Kurka wodna! Czemu? 8. Za 8 głów byłoby 2000 koron. Jeszcze sprawdzę jeszcze raz, ale nie chce mi się wierzyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie, dlaczego to się stało? Zabrakło mi jednego. Jeszcze płatki śniegu. 5. 5 sztuk, mam 5. Płatki śniegu. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4. Na pewno, na pewno też obok. 4. Za 5 było 200 koron. A choinki? 4 sztuki może? Ale chyba jednak nie, choinek było mało. Jedna, druga, dwie choinki tylko. No dobra, trudno. Ale summa summarum mamy tutaj 200 koron. Także i tak fajowo. Idę tą zdrapkę oddać. I wydaje mi się, że chyba kupię jeszcze jeden ten kalendarz adwentowy, bo mi się mega podoba. Fajna, długa zdrapka do drapania, kolorowa i no w ogóle mi się podoba. I ma fajne wygrane. Także dzięki Wam za uwagę i do zobaczonka w kolejnym odcinku. Heja!